Cześć, z tej strony Myszasty, czyli Michał Nowicki, czyli ja. Pozdrowienia z Afryki.
Cześć, Łukasz Wiśniewski, aka Lukas the Great. Jesteśmy na pustyni. Pozdrawiam.
Cześć, tu Ania Jasińska z Techlandu. Pozdrowienia.
مرحب، أنا بكر من الواحات البحرية. نتمنى نشوف ناس كتير في زيارة بلدنا، يعني بلدنا حلو ونتمنى الناس تيجي تشوفها، وشكرا للجميع.
مرحبا، أنا اسمي محمد من الواحات البحرية. نتمنى نشوف كل الناس الضيوف وكل الأجانب يجوا يزورونا في الواحات البحرية. شكرا.
Siema wszystkim, jestem właścicielem Vagabundu Travel, mam na imię Paweł Wojtyszyn. Chciałem Was wszystkich pozdrowić serdecznie z Afryki i chciałbym zaprosić Was wszędzie tam, gdzie kończy się szlak. Witamy wszystkich
Jesteśmy w oazie Bahria. To jest ostatnie miejsce cywilizowane, w którym przyjdzie nam teraz spędzić czas. Tą noc jedną, odpocząć jeszcze po podróży.
Tak, i przy okazji zaplanować całość naszej wyprawy.
po dotarciu tutaj.
Staliśmy się w ogóle tutaj atrakcją turystyczną, bo turyści tutaj nie przyjeżdżają, więc wszyscy nas pozdrawiają, zagadują do nas. Wylądowaliśmy ze strażakami na herbacie, wybieramy się na kolację też tutaj do jednego z mieszkańców, więc
To my jesteśmy tutaj przysłowiowymi misiami, z którymi sobie turyści robią zdjęcia zazwyczaj. Jest odwrotnie.
jesteśmy w tej chwili tutaj. Dobrze mówię.
Dokładnie tak. Tutaj. Przyjechaliśmy z Kairu.
To jest mapa historyczna. Przedstawia stan tuż przed II wojny światowej. I naszym celem ogólnie jest przejechanie jutro ładnego kawałka na południe, na południowy zachód.
Tak, pojedziemy na Czarną Pustynię i postaramy się odnaleźć miejsca z czasów II wojny światowej.
Ach, sprzętu mamy nazbieranego. W ogóle no, klimat jest niesamowity. Właśnie przed chwilą, jak tylko zaczynaliśmy nagrywać, skończyli śpiewać muezini.
No nie oznacza wcale, że znów nie zaczną.
No mają to do siebie, że kilka razy dziennie.
Dokładnie. No i cóż, no, to co tutaj widać, to są w zasadzie na dobrą sprawę gadżety tylko, bo
Ale część z nich będzie bardzo poważnie odgrywała rolę, bo na przykład jeżeli my z myszą będziemy w tych nakryciach głowy, <laughs> to oznacza, że będziemy mówili o historii i wtedy patrzycie tylko na nakrycia głowy, dokładnie.
Tylko. Co wy tu macie jeszcze? Co to jest?
No to mamy technicznie do zabrania, no.
A. Light sticki, gogle, krzesiwo.
Uczciwa. No właśnie, z krzesiwem będzie ciekawie.
No
Próbował ktoś kiedyś?
zobaczymy, jak sobie ten poradzicie i czy dorównacie bohaterom z przeszłości.
No. <laughs> Dobra, w zasadzie tyle chyba naszego wprowadzenia. Przed nami jeszcze kolacja, noc i wyruszamy bladym świtem. A tak w ogóle o świcie tutaj są mgły, że nie widać końcówki wyciągniętej ręki. Taka ciekawostka w czerwcu.
no tudzież maski samochodu, którym się jedzie.
<laughs> Przez to jechaliśmy trochę dłużej.
Ale udało się.
Tak.
Zobaczymy, czy jutro się odnajdziemy.
Dokładnie. No to tyle.
No cóż, no, dokładnie.
Trzymajcie się i nie wiemy, kiedy będziemy mieli znowu połączenie z siecią, więc nie oczekujcie następnych filmów od razu.
Musimy się przygotować i to solidnie. Tym bardziej, że na 3 dni, przynajmniej pełne 3 dni, oddalamy się całkowicie od cywilizacji jakiejkolwiek.
Tak, będziemy nocować na pustyni, gdzie nawet nie będzie zasięgu komórkowego, a co dopiero mówić o Wi-Fi.
Czy zawsze możecie do nas zadzwonić na telefon satelitarny, tylko... Jaki był numer? <laughs>
Dawid, zapomniałem.
No, dobra.
<laughs> Numer redakcji znany redakcji, wiecie jak to jest. No, cześć!
Dokładnie. Dobra, trzymajcie się i do następnego zobaczenia.
Siema.